Zuzanna Dąbrowska, Telewizja wPunkt. Dzisiaj razem z posłanką Lewicy, Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Anną Marią Żukowską celuje, no właśnie, chciałam powiedzieć w Prawo i Sprawiedliwość, a nie to nie, nieładnie celować do ludzi, więc pocelujmy może w Fundusz Odbudowy i ratyfikację na początek. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, tylko skoryguję, już Nowej Lewicy jestem posłanką, zmieniliśmy nazwę, także już to jest nazwa obowiązująca.
I to już jest oficjalna nazwa obowiązująca.
Tak, oczywiście. Mhm.
Dobrze. Lewica zawsze chce być nowa, a prawica zawsze chce być konserwatywna i odwoływać się do przeszłości. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale wracając do funduszu i tego głosowania, które zrobiło się już chyba w Sejmie mityczne głosowanie nad ratyfikacją podziału środków własnych Unii Europejskiej, środków, które mają pozwolić na skuteczną walkę z pandemią. Co właściwie zrobi Lewica, bo deklaracje jej polityków są sprzeczne, niejednoznaczne, zmieniają się i nawet sam Jarosław Kaczyński pewnie nie wie, czy Lewica mu pomoże, czy nie pomoże.
No to chyba może i lepiej, bo nie na tym polega polityka, żeby wróg polityczny wiedział, co zrobi przeciwnik. To chyba jesteśmy akurat w zmylaniu tropów jak najbardziej skuteczni. Nie czyniłabym z tego zarzutu.
To prawda.
Natomiast, natomiast tak, jedna rzecz, którą mówiliśmy od początku i powtarzamy, i to jest chyba powinno być dla wszystkich oczywiste. No, decyzję w sprawie głosowania nad taką czy inną ustawą podejmuje się wtedy, kiedy treść tej ustawy, projektu tej ustawy jest znana. W tej chwili e, cały czas nawet rząd nie przyjął tego projektu e, ustawy, w związku z czym nie wiemy, co tam dokładnie się znajdzie, czy znajdą się jakieś kwiatki, które tam dorzuci Solidarna Polska. Dlatego kiedy poznamy projekt ustawy, dokładne jego brzmienie, jego kształt, zostanie mu nadany numer druku, wtedy oświadczymy, jak będziemy głosowali. Natomiast nie zrobimy tego na pewno wcześniej, dlatego że jak to po Prawie i Sprawiedliwości, jak to tym bardziej po Solidarnej Polsce, naprawdę możemy się spodziewać wszystkiego. Nie raz, nie dwa działo się tak w Sejmie, także w tej kadencji, że Prawo i Sprawiedliwość w ostatniej chwili dorzucało coś do projektu ustawy, który z początku na przykład chcieliśmy poprzeć, wydawał się dobry, ale Prawo i Sprawiedliwość potrafi popsuć każdy dobry projekt, więc nie złożymy takiej deklaracji na pewno do momentu, tak jak mówię, poznania projektu tej ustawy.
Mimo tego, że liderzy Lewicy i tej na nowo zjednoczonej, i tej z Razem mówią rzeczy, które są ze sobą sprzeczne. Najpierw Włodzimierz Czarzasty powiedział od razu tak, my poprzemy, nie, nie możemy wetować czegoś, czego chce Unia Europejska. Teraz nabrał dystansu, za to Adrian Zandberg przejął tę narrację i mówi, że jest bardzo możliwe, że Razem zagłosuje razem z PiS-em No to może za dużo tych, tego mylenia tropów w tej chwili już.
Znaczy nie lubię takiej narracji, że będziemy głosować albo razem z PiS-em, no bo rozumiem, że w przeciwnym wariancie będziemy głosować razem z Solidarną Polską. Nie wiem, miejsce u czyjego boku jest bardziej sympatyczne. Obawiam się, że u żadnego, dlatego że ani z Solidarną Polską nie jest nam po drodze, ani z Prawem i Sprawiedliwością nie jest nam po drodze, natomiast po drodze jest nam z Unią Europejską. Jesteśmy formacją chyba najbardziej prounijną w, ze wszystkich formacji politycznych w Polsce. No, formację tutaj rozumiem szeroko jako klub cały koalicyjny Lewicy. I, I nie wyobrażam sobie, żebyśmy mogli zablokować rzeczywiście plan, taki plan Marshalla dwudziestego pierwszego wieku, ale jeżeli to byłby taki pakt z diabłem, to znaczy zostałoby tam wpisane jeszcze coś innego, to na pewno, na pewno nie podejmiemy tej decyzji w tej chwili, nie znając tego projektu ustawy. I pamiętajmy, że trzeba rozróżnić dwie rzeczy. Ratyfikację Europejskiego Funduszu Odbudowy to jest dokładnie tego, czy zgadzamy się na to, żeby Unia Europejska poszerzyła katalog, traktatowy katalog zasobów własnych Unii Europejskiej, do tego to się sprowadza, a czym innym jest Krajowy Plan Odbudowy, który na razie rząd nie planuje go poddać w jakikolwiek sposób pod głosowanie, chociaż taki projekt uchwały stosowny złożyliśmy w Prezydium Sejmu. I tutaj tak naprawdę prawdziwa kontrola rozegra się w Parlamencie Europejskim, w Komisji Europejskiej. Nasi przedstawiciele, nasi eurodeputowani będą ten plan kontrolować przed jego przyjęciem, a potem rozliczać z jego wykonania. I tutaj jest właściwy, właściwy organ, który ma kompetencje do tego, dlatego że ten Krajowy Plan Odbudowy jest takim projektem, planem rządowym, dosyć ramowym. Zresztą z tego, co już słyszymy, on już w tej chwili jest poprawiany z powodu uwag Komisji Europejskiej, która je zgłosiła, jako że za mały jest nacisk położony na to, żeby decyzje o przyznawaniu środków samorządowych były w gestii tychże samorządów, samych właśnie samorządów, a nie rządu. I taki, taki postulat również zgłaszaliśmy. Lewica przyłączyła się, to znaczy stworzyła wspólnie w zasadzie ustawę, bo to jest projekt senacki, ustawy dotyczącej powołania takiej agencji do dzielenia tych funduszy z Europejskiego Funduszu Odbudowy, czegoś takiego jak, nie wiem, Agencja Rynku Rolnego, no specjalnej agencji, która byłaby zarządzana w ten sposób, żeby większość możliwości decyzyjnych nie przypadała tam rządowi. Tam oczywiście byliby przedstawiciele Rady Ministrów, ale również byliby samorządowcy między innymi.
Ale przecież nic z tego nie będzie. Pani poseł. Pani poseł, świetny pomysł, tylko wiadomo, że nic z tego nie będzie.
Znaczy, jeżeli przyjmiemy założenie, że nic z tego nie będzie, jeżeli przyjmiemy takie założenie, że nic z tego nie będzie, no to w ogóle nie ma co składać żadnego projektu ustawy, skoro nic z niego nie będzie, bo nie mamy większości. No, składamy te projekty ustaw, bo czasami udaje się coś wynegocjować, bo to jest ważne dla opinii publicznej, bo to są projekty, które później w przyszłości również będziemy składać, jeżeli będziemy już um, ugrupowaniem rządzącym lub współrządzącym, a mam nadzieję, że tak się stanie.
Dlatego muszą się odbyć wybory, nie wiadomo jeszcze kiedy, a ja chciałam wrócić do tych paktów z diabłem. Wie pani, że prawdziwy pakiet z diabł- pakt z diabłem nastąpić może wtedy, kiedy jest nieodparty, czyli ta korzyść, którą można uzyskać, jest no właściwie dla biednego, słabego człowieka nie do odrzucenia. Czy gdyby był taki wybór, upadek rządu i nowe wybory, a głosowanie przeciw ratyfikacji podziału tych środków unijnych, to wybrałaby pani upadek rządu, czy lojalność wobec Unii i całego mechanizmu finansowego?
Odpowiem tak, my jesteśmy formacją prounijną, jesteśmy i zawsze byliśmy, jeżeli chodzi o Nową Lewicę, formacją propaństwową. Natomiast to jest, w ogóle nie, nie rozumiem logiki przedstawiania w ten sposób no, możliwych wydarzeń. To jest, uważam, spin jednej, jednej z formacji opozycyjnych, no bo jeżeli naszym celem jako całej opozycji, przyjmijmy taki wariant, byłby upadek, spowodowanie upadku rządu, że się rząd podaje do dymisji, no to żeby wymusić ten cel, to musielibyśmy blokować Krajowy Plan Odbudowy do oporu, a nie wymusić, tak jak słyszymy, pewne ustępstwa czy pewne, pewne rozwiązania, które byłyby przedstawionymi przez nas warunkami, a później ten plan przyjąć. Bo jeżeli by się tak stało, no to rząd nie upadnie. I pytanie, co jest celem? A jeżeli celem jest przyjęcie środków, na które czekają miliony polskich rodzin, miliony pracowników, miliony osób, osób pracujących na umowach śmieciowych, które naprawdę prawie żadnej pomocy w tej chwili nie dostały z tych wszystkich kolejnych tarcz, które były przez rząd przedstawiane, mimo oczywiście składanych propozycji ustawowych i pomocy przez Lewicę, to te nasze poprawki były odrzucane. Tutaj przypomnę choćby świadczenie kryzysowe dla wszystkich tysiąc siedemset złotych. I jeżeli te osoby, Polki, Polacy, którzy też prowadzą przedsiębiorstwa, też, też nie wszyscy przedsiębiorcy się załapali, zwłaszcza mali i średni na, na, na którąkolwiek z tych tarcz. Wiele branż, tak jak branża, nie wiem, eventowa, jest w ogóle wykluczonych i nie dostało żadnej pomocy od rządu. I jeżeli przyjmiemy takie założenie, że te osoby mogą czekać, mogą im te przedsiębiorstwa upaść, mogą spowodować to, że nie będą mieli z czego zapłacić czynszu, co się oczywiście w, w jakimś tam niedługim czasie później skończy gorszymi dramatami pod tytułem eksmisja albo konieczność szukania lokum gdzie indziej, to, to jeżeli będzie priorytetem tylko i wyłącznie upadek rządu, no to nie będziemy stali po stronie ludzi, tylko będziemy stali po stronie politykierstwa. I tu na pewno trzeba sobie udzielić odpowiedzi uczciwej na to pytanie, kogo chcemy reprezentować, co jest naszym celem. Dlatego że Jeżeli spowodujemy, że nie przyjmie się krajowego, tego, przepraszam, nie przyjmie się funduszu, nie ratyfikuje się funduszu odbudowy i rząd, okej, wyobraźmy sobie, rząd się poda dymisji i wtedy my zostajemy no, współrządzącymi. Wyobraźmy sobie to hipotetycznie, chociaż ja sobie absolutnie tego nawet hipotetycznie nie wyobrażam w tej konstelacji parlamentarnej, którą obecnie mamy, ponieważ oznaczałoby to współrządzenie przedstawicieli Konfederacji z przedstawicielami Lewicy. Myślę, że przedstawiciele Konfederacji raczej też sobie tego nie wyobrażają, więc moim zdaniem nie ma szans na tak zwany rząd techniczny, ale to polecam wszystkim poleca, sprawdzić, ile które ugrupowanie ma parlamentarzystów i zobaczyć, jak to się wszystko ze sobą układa, kto jest potrzebny, ile sił jest potrzebnych do poparcia nawet rządu mniejszościowego.
Może bez Konfederacji.
Bez pewnych głosów po prostu się to nie uda, bo trzeba mieć większość. Większość to jest powyżej dwustu trzydziestu posłów i posłanek. Także byłyby przedterminowe wybory, dobra, okej, tylko że to trwa, to trwa, zegar tyka, Komisja Europejska czeka do końca czerwca na przedłożenie przez Polskę tej umowy ratyfikacyjnej i jeżeli nie zdążymy tego zrobić, nie jest wykluczone, bo taki scenariusz leży na stole, ten fundusz zostanie przyjęty przez na przykład kraje strefy euro albo po prostu przez kraje, które nie są Polską, które zamiast no, robić politykę wewnętrzną, tak to się niestety w Polsce często przyjmuje, wiele ugrupowań tak robi, to znaczy uprawia politykę międzynarodową na użytek wewnętrzny. I jeżeli tak będzie, no to, to, to stracimy wszyscy, stracą nasze dzieci, stracą nasze wnuki, dlatego że one, no mam nadzieję przynajmniej, że będą mieszkać w Polsce, że nie wyemigrują i dalej będziemy sobie przez kolejne kilkadziesiąt lat gonić Zachód i w takim systemie, kiedy już raz odrzuciliśmy wielką pomoc systemową, drugi raz odrzucimy, nie dogonimy go nigdy.
Pani poseł, pani poseł, a co, jeżeli PiS będzie chciał ominąć problemy we własnym obozie i także podzieloną w tej kwestii opozycję i wykorzysta wariant tak zwanej małej ratyfikacji, czyli krótko mówiąc, rząd przedstawi do podpisu projekt panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie, a ten go, no jak możemy się spodziewać, podpisze. Czy to kończy problem?
No to oczywiście nie będzie zgodne z konstytucją, dlatego że wymagana jest duża ratyfikacja, ponieważ tutaj dokonujemy obciążenia finansowego państwa, ponieważ no, będziemy ten dług współzaciągać, bo to jest część Funduszu Odbudowy, środków z Funduszu Odbudowy pochodzi z samego budżetu unijnego, a część będzie pochodziła po raz pierwszy w historii z kredytów. W związku z czym tutaj wymagana byłaby decyzja Sejmu, tak uważam, ale niestety mamy Trybunał Konstytucyjny, który chodzi na pasku Prawa i Sprawiedliwości, który zrobi absolutnie co chce i to w ciągu godziny, co chce Prawo i Sprawiedliwość. I to jest nasze nieszczęście i nasza tragedia naszego położenia, w którym Polska się znajduje, kiedy większość instytucji demokratycznych przejęta jest przez Prawo i Sprawiedliwość bądź mniej bądź bardziej głośnych akolitów Prawa i Sprawiedliwości, a ostatnio z tych instytucji jest Rzecznik Praw Obywatelskich, o którą to instytucję jako Lewica walczymy, żeby, żeby tak się nie stało i myślę, że przedstawiliśmy kandydaturę, którą no, bardzo trudno jest z, z pozycji Prawa i Sprawiedliwości skrytykować.
No właśnie.
Prawo i Sprawiedliwość, przypomnijmy, również krytykowało między innymi kwestię reprywatyzacji, tego, w jaki sposób, w dziki sposób ona w wielu miejscach, nie tylko w Warszawie, ale w Łodzi, w Poznaniu, w Krakowie przebiegała. I naprawdę nie mogę zrozumieć Prawa i Sprawiedliwości, które na posiedzeniu Komisji Sejmowej Sprawiedliwości i Praw Człowieka zagłosowało za negatywną rekomendacją kandydatury Piotra Ikonowicza na Rzecznika Praw Obywatelskich, dlatego że też nie mieli żadnych zarzutów wobec niego. No niestety tak się często dzieje, że zarzutów nie ma, uwag nie ma, a potem Prawo i Sprawiedliwość po prostu dostaje przekaz dnia, jak ma głosować i to robi, mimo że myślę, że wielu członków Prawa i Sprawiedliwości gdzieś w głębi duszy wierzy w to, że, że to byłaby dobra kandydatura, dlatego że byłaby właśnie taką kandydaturą ponad niepolityczną, ponad podziałami, taką, która naprawdę byłaby w stanie utrzeć nosa w razie czego politykom wszystkich opcji, ale to chyba właśnie Prawo i Sprawiedliwość boli, że ich wizja funkcjonowania państwa polega na tym, że wszystkie urzędy publiczne, wszystkie organy konstytucyjne mają być podporządkowane władzy, podporządkowane partii rządzącej i tak by chcieli, żeby się stało również w tym przypadku. A ja naprawdę sobie wychodziłam z tej komisji przez chwilę, pomyślałam, Boże, chciałabym się obudzić w kraju, chciałabym się obudzić w Polsce jutro, kiedy Rzecznikiem Praw Obywatelskich będzie Piotr Ikonowicz, żeby wszyscy słyszeli to, co mówił na komisji. Niestety no, nie wszyscy słyszeli, rzadko się zdarza, żeby był zapraszany do mediów, chociaż dzięki tej kandydaturze, dzięki temu startowi dzieje się to częściej. I naprawdę widziałam, jak wielki szok wywoływało to, co mówił w sprawie kryzysu bezdomności i sposobu wychodzenia z, z kryzysu bezdomności, z tego, że z czym jest, to ja zadałam to pytanie, takie pytanie otwarte każdy, wszystkim kandydatom, no, czym jest równość, czym jest równość według każdego kandydata? I tutaj naprawdę bardzo, bardzo piękne i głębokie słowa ze strony Piotra Ikonowicza dotyczące tego, że nie ma równości bez wolności, a wolności bez równości w drugą stronę, to znaczy ktoś, kto nie ma pieniędzy, tutaj cytuję jego wypowiedź, na bilet autobusowy, tramwajowy czy jakikolwiek, nie jest wolny, nie może się przemieścić. I do tego rzecz się sprowadza i obawiam się, że mało osób poza lewicą oczywiście w polskim parlamencie widzi to w ten sposób, a to byłaby szansa na pokazanie takiej zupełnie innej niż dominująca w, no, w neoliberalnych mediach. Część osób się obraża o ten termin, no ale przepraszam, no, to znaczy jaką w takim razie <laughs> linię polityczną te media reprezentują? Są oczywiście wolnymi mediami, tylko że jednak bardzo mało się mówi o takich sprawach z bezdomności w mediach głównego nurtu, również oczywiście niestety w telewizji publicznej, nad czym bardzo głęboko ubolewam.
Pani poseł, Sondaże wskazują, że pewnie część komunikatu Piotra Ikonowicza dotarła do części wyborców, bo w takim rankingu przygotowanym przez I B R I S z niewielką, ale jednak z przewagą prowadzi wśród kandydatów, ale nie ma to wpływu na, na sytuację i na głosowanie Prawa i Sprawiedliwości. Trybunał Konstytucyjny orzeknie, no właśnie, na tym zakończmy, pani poseł, jaki, jaki będzie finał tego kolejnego podejścia do wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich?
Znaczy to na razie oczywiście przedłużony jest termin na wygłoszenie orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego w sprawie możliwości pełnienia funkcji przez Rzecznika Praw Obywatelskich, którego okres kadencji już upłynął, a tak się dzieje oczywiście nie z winy samego rzecznika Adama Bodnara, tylko z, te, z tego powodu, że parlament nie, nie wybrał nowego rzecznika na jego miejsce w odpowiednim terminie. Więc to nie on jest tutaj stroną, którą należałoby za to obciążać. Jest ten termin przełożony na jutro na posiedz- w trakcie posiedzenia Sejmu będziemy głosowali kandydatury na Rzecznika Praw Obywatelskich, ale oczywiście jeszcze ta czy inna nie zostanie wybrana, no bo jest jeszcze trzydzieści dni na decyzję Senatu. I myślę, że jest ryzyko, że Trybunał Konstytucyjny spacyfikuje tę kolejną instytucję, która przynajmniej jako instytucja miała realną, realną szansę pomocy i będzie P O, tak, będzie, będzie osoba zastępująca, będzie ona oczywiście wyłoniona z gremium Prawa i Sprawiedliwości, niewykluczone, że będzie to właśnie pan Wróblewski, który no, będzie uskuteczniał tylko i wyłącznie linię polityczną Prawa i Sprawiedliwości.
I będzie P O.
Na, naprawdę nie wierzę w tej jego opowieści, że ma takie głębokie doświadczenie w zakresie praw, znaczy walki o prawa człowieka, tylko dlatego, że prowadził gdzieś w Poznaniu Biuro Darmowej Pomocy Prawnej. To jeszcze nie wyczerpuje wszystkich odcieni i wariantów praw człowieka, o których niestety, jak się przekonałam, bo to też były pytania na komisji, pan poseł Wróblewski nie ma żadnego pojęcia i tym się nie zajmował nigdy tak naprawdę w swojej karierze zawodowej. Nie wykluczam, że jest dobrym prawnikiem z innych dziedzin, natomiast akurat prawa, zakres praw człowieka, praw konstytucyjnych to nie jest jego zakres kompetencji, nie ma w tej sprawie niestety wiedzy ani doświadczenia.
Niestety musi nam to dziś wystarczyć za puentę. Bardzo dziękuję za tą bieżącą analizę polityczną. Anna Maria Żukowska, posłanka Nowej Lewicy, była moim gościem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Dziękuję.